Przekopka tu. Wiedział, ile ich mam. 500 metrów to jest kawał drogi dla mnie. Ale no cóż. Może w międzyczasie coś się znajdzie. W planach mam dzisiaj w sumie jeszcze Manhunta zrobić. Zobaczymy, czy to wyjdzie. Najlepiej byłoby faktycznie na tym serwerze, tylko po prostu nie używać na przykład części modów albo czegoś takiego. To by było ciekawe. Jak nie, no to się zobaczy. Manhunt pewnie prędzej wleci, bo o ile w ogóle się zbierzemy na to dzisiaj. To jest plus tego serwera, że ja mogę sobie po prostu wbić kiedy chcę, porobić co chcę i nie ma tu jakichś ograniczeń. Jak się ekipa zbierze, to będzie ekipa. Jak się nie zbierze, to nie będzie. No i nie ma tego problemu, tak jakby, nie? Tak, dokładnie. Artefakty bym musiał jakieś nowe znaleźć, bo wszystkie poprzednie się popsuły albo są bezużyteczne w walce takiej normalnej, bezpośredniej. W sensie... A, tutaj chyba Tomek, tak, powycinał tutaj kumpel. A, te artefakty są takie trochę bezużyteczne, jeżeli chodzi o... No, o walkę. Mogę przyzwać sobie zwierzaka, albo chociaż ten jeden na golema może być... O, skóra, skóra, skóra może być przydatny. Sam nie wiem, co wszystkie artefakty robią. Wiem, że one po prostu są. Mamy skórę, misja wykonana, teraz idziemy do końca tam. Dziwny worldgen. Latający klocek. Tak samo mogą być tutaj jakieś latające zamki, mogą się tu pojawić. No to jest ta wioska, o której my więcej nie widzieliśmy. Mogą się pojawić właśnie jakieś takie fortece jak tam. I one są dość pospolite z tego, co widziałem. Są jeszcze inne struktury. Tak jak mamy na przykład tutaj. To są stare jakieś silosy, stare farmy i tego też może być dużo. Już widziałem dwa takie albo trzy jeszcze. Nie wiem, w każdym razie jest to fajne. Jest to takie... No. Będę musiał zmienić sobie ustawienia potem nagrywania, widzę. Przynajmniej na tego Manhunta. No, ale to dopiero później. No i mamy Battle Towera. To jest klasyczny, czy to jest też taki ten?
Wygląda na klasyczny, czyli nie będzie nic ciekawego po drodze, będzie dopiero coś na samej górze. No tu nie ma nic. To jest klasyczny. Oj, tu jedno piętro chyba pominąłem. Zróbmy sobie tu dziurę. Tam jest skrzynka. Dobra, to jest na ścianie północnej. No, tak się cheatuje Battle Tower, że tak powiem. <laughs> Jak masz odpowiednią postać. To jest wszystko, czego potrzebujesz. Dobra postać do... No właśnie, do tego. To jest to piętro? Nie, to jest pięterko wyżej chyba. To jest piętro. Nie, to jest to piętro. Nawet walczyć nie trzeba czasami. Tego dziada to wykończę. Oj, marchewkę dostałem. A, marchewki nie są jakieś super. Przynajmniej w moim odczuciu. Marchewki są marchewkami po prostu i to tyle specjalnego z nich. Ale właśnie, po co ja mam walczyć, jak mogę po prostu przejść całego Battle Towera w ten sposób? Szczególnie, że ja mam tylko 5 serduszek, nie? To też należy wziąć... Oj, oj, nie chciałem tu wchodzić pod uwagę. Czyli jestem, jak ktoś mówi, squishy as fuck. Oj, tu może coś być. Dobra, to piętro trzeba zwiedzić. Nie ma nic, nie ma nic. Też nic nie ma. Przykopka tu. Tu też nic nie ma. Tu jest lawa nade mną, widzę. Chlebkie trzeba zjeść. Głód to jest irytujący efekt, szczególnie dla mnie. Dobra, tu jest jakieś piętro. Tam jest skrzynek. Dobra, to zrobimy legitnie. Jeden spawner, drugi spawner i lecimy. By the way, nie wiem, czemu oni tak szybko giną. Czemu coś sobie zwiększa atak damage? Nie, nie mam. 7. 7. A nie, dobra, już wiem czemu. Obrażenia z krytyka. Jakieś jedzenie, trochę żelaza. Dobra, no coś tu było. Czy tu jest coś? Tu wygląda, jakby coś było na środku, nie? Ale rozczarowałem się.
Dobra, czy tu jest jakaś skrzynka? Są dwa spawny. W sumie dla expa. 30 poziom. Możemy się zaraz w enchanty bawić. Może jeszcze trafię kogoś tym mieczem. To by było fajne. Dobra. Let's go tu. Przekopka przez ścianę szybko. A właściwie tak powinienem chodzić tu. Mieć kuszę przygotowaną. Shit, to jest jaskiniowy. Dobra. Ta trucizna za długo trwa. Tu będzie jeszcze jakieś piętro. Ja podziękuję. Ja sobie stąd pójdę. I znowu wspinaczka 3 godziny na szczyt. Ja byłem tutaj? Tak, to chyba byłem, to jest to piętro, to zczyściłem całe, jak się nie mylę. Tak, to jest to piętro. Dobra, czyli muszę dostać się wyżej jedno. Bardzo ekscytujące te Battle Towery, nie? Tyle walki, tyle tego wszystkiego. Znaczy to jest jeden patent, grałem wcześniej z ziomkiem, co na Origins właśnie tutaj miał Blazeborna jako postać wybranego. Czyli, że nie dostawał obrażeń od lawy, od ognia i w ogóle to mu zwiększało obrażenia, jak był w tym zanurzony. No i on po prostu wszedł na samą górę i zalał wszystko lawą. Odbudował się tam od boku, czy jakoś tam, nie pamiętam właśnie jak on to zrobił, ale sama góra i wszystko zalał i mówi, że easy, nie? No. Tu jest pomieszczenie. Nic ciekawego. Dobra. To lecimy. To już chyba jest sama góra, jak się nie mylę. Nope.
Dziady pająki. <clears throat> Muszę zrobić większą tą platformę do spadania. Tą tutaj. Jeden bloczek. Tak, o. Pająków się pozbyć w pierwszej kolejności. A ten dziad za mną poleciał. No i to jest to, co ja mówiłem, że muszę uważać na HP. Bo niby fajnie, bo ciężko trafić, ale jak ja mam no 5 serduszek, nie? To jakaś trucizna to jest dla mnie koniec. To jest jeden pająk. Dobrze, że mogę po ścianach chodzić, to jest duży plus. Będzie kompilacja z chodzenia, kurde, i wchodzenia po ścianie. O! Hello there. Okej. Okej. To jest problem, bo golem właśnie spadł na pół piętro.
Solar flares arrive.
I jak widzieliście, 4 serduszka mi zabrał z jednego hita.
Only a few will survive.
Może jeszcze się trochę wyleczę. O, teraz się czuję bezpiecznie. Spróbuję wejść na górę, nie triggerując golema. Wyczyszczę spawny. Ej, to w sumie nawet nie jest źle. Ja go mogę...
A new era has begun.
Chyba mogę go tak porobić.
Prepare yourself
Zobaczymy zresztą.
for the apocalypse.
Jeśli mnie nie zrzuci teraz, to jestem na górze. Super. Ten spawner. Dobra. Najważniejsze jest to, że zniszczyłem ten spawner.
For the apocalypse.
Teraz trzeba je tylko stąd wybić. Wszystkie.
Do tych pająków nie mam zamiaru nawet podchodzić. Jest jeszcze jeden gdzieś tu pewnie. Dobra, skrzynka. Kupa skóry, zarąbiście. No, ładny enchant. Lack of this. Jest spoko. No i Blaze Powder. Zazwyczaj to jest tego typu loot.
The heat is scorching.
No a teraz będzie problem, gdzie jest ten golem.
Up. The sky colors red.
Tu go nie ma. Może tu.
Volcanoes erupt.
Tu jest, dobra.
The world
Najlepszy patent na golema jest taki.
will no longer be there. Be there.
Tak będę musiał tam potem zejść, to jest problem, ale
A new era.
skuszy go po prostu zjechać. Widzieliście, że on mi 4 serduszka potrafi od tak po prostu zabrać, więc
The apocalypse.
ten jest dobry, bo są jeszcze inne, które fireballami strzelają.
The apocalypse.
Więc to byłby większy problem. Dobra. Te dziadygi też możemy tak załatwić. Albo tak. Mamy klucz. Dobra, i wyjdę sobie tędy, tą dziurą, co zrobiłem. Już tu może być skrzynka na tym piętrze. A nie, ja już tu byłem, ja już tu byłem. Dobra. Dobra, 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 dobra. I teraz tak. Miejsce w ekwipunku przede wszystkim. To powinno starczyć. I uwaga. Po włożeniu tego klucza, to jest srebrny klucz, widzę. To coś wygeneruje skrzynkę. Po wygenerowaniu tej skrzynki mam dosłownie kilka, może kilkanaście sekund na zabranie z niej lootu. Let's go. I teraz wszystko zacznie się rozpadać, po prostu. I strasznie lagować. Cały Battle Tower teraz się niszczy. Bo wcześniej one się nie niszczyły na poprzednim modzie i można było sobie zostawić kilka spawnerów.
Sami wiecie, co potem z tego wychodzi. Zostawisz parę spawnerów na tym i... Strasznie to laguje. Parę spawnerów i masz ekspiarkę tak naprawdę, więc teraz trzeba bardziej na to uważać. Ile mam miejsca jeszcze? Mam sporo miejsca w ekwipunku. I mam sporo czasu. Może... Jesteśmy tu... No, bo tu tego Battle Towera ostatnio zrobiliśmy. Tutaj jest to, to może przejdziemy się tutaj zobaczyć. Set temporary. Tak, dokładnie.